Dzień dobry, moje piękne panie. Ta kolekcja krzyczy blink blink, a ja to uwielbiam i ja wiem, że ty też. Ale również powracam z sukieneczkami, które uwielbiacie. Ja uwielbiam zawsze wszystko z grubej rury, dlatego od razu na pierwszy rzut sukieneczka Halinka. Pokochałyście tą sukienkę w wersji długiej, ale dla miłośniczek sukieneczek krótkich mamy też to. Siateczkowa, to co ma zakrywać, zakrywa, a to co ma podkreślać, podkreśla. Moja ulubiona sukieneczka, wersja mini Malibu. Uwielbiacie ją i ja ją też. Tył oraz przód mamy cały w kamieniach, plecy mamy odkryte, a przód wygląda tak. A właśnie dlatego, że ona tak olśniewa, przychodzę do Was z dwoma nowymi kolorami. Proszę bardzo, czerwień oraz czerń. No ale już jak jesteśmy w tej tematyce naszej siateczki i kamieni, to proszę bardzo. Superancka, powabna, przepiękna. Co mi się najbardziej podoba w tej sukience, to to, że te kamienie są nieoczywiście ułożone, że tutaj na piersiach, tutaj mamy siateczkę odkrytą i tył, proszę zobaczyć. Ja uważam, że nadająca się zdecydowanie na Met Galę. Dla pań, które niekoniecznie mają duży biust, a jak mają, to lubią, jak po prostu te piersi super fajnie są zebrane. I ta sukienka właśnie jest dla Was. Poprzez wiązanie, które robimy sobie tutaj w tej sukience na krzyż, te piersi fajnie nam się tutaj ściskają. Motyw, jakbyśmy były okryte liśćmi i tutaj tył cały wycięty. Jeśli nie jesteś fanką srebra, to mam ją również w kolorze złotym. Cała wysadzona kamieniami, ale jednak bardziej prosta i troszeczkę zakryta. Tył mamy pozostawiony w gładkim materiale. Nasz powrót i się nie dziwię, że tak ją kochacie. Przed chwilą ją miałam na sobie i czułam się w niej super. Jest strasznie wygodna. To, co ma zakrywać, zakrywa. Troszeczkę jednak też odkrywa. Motyw róż i robi nam zdecydowanie super talię. Czy są tutaj jakieś miłośniczki parkietu? Jak tak, proszę bardzo, nasza sukieneczka Dance. Błysk fleszy, reflektorów i ty w tej sukience. Połączenie mega. Każda z nas na pewno będzie super się w niej czuła, bo to jest sukienka, która zbiera nam po prostu wszystko. Kolejny nasz powrót i troszeczkę zwalniamy tempo, ale nie do końca, ze względu na to, że jest prostą sukieneczką. Tutaj na dole mamy falbaneczki, jest dosyć krótka, odkrywa nam super nóżki, z długim rękawkiem, to jest tutaj cała prześwitująca, ale też nie na tyle, żebyśmy nie mogły sobie z tym poradzić, jeśli nie chcemy tutaj nic odkrywać, ponieważ biustonosz czy to będzie się nam tutaj super sprawdzać. Widzisz, że super wygląda w tej sukience, prawda? To tutaj mam taką, ale w kolorze białym. Nasza gorsecikowa sukieneczka z motywem róż. Która sukieneczka jest Twoją ulubienicą?